Kolejne dwa punkty. Nie będę ukrywał, że na pewno ciekawiej dla kibiców byłoby, jakby yy, wynik był no, bardziej zbliżony do siebie drużyny, ale, ale cóż, no, to chłopcy pojechali dobrze i nie możemy im z tego powodu czynić zarzutów. Staraliśmy się, żeby każdy tam swoje biegi e, troszkę odjechał. E, także i młodzi sobie mogli pojeździć troszkę. No cóż, no wynik wysoki. Nie ukrywam, że spodziewałem się większego oporu ze strony rybnickiej drużyny. Myślałem, że ten wtorkowy mecz z Toruniem to był jakiś wypadek przy pracy, jakieś tam problemy storowe, ale, ale no to dzisiaj jednak była duża różnica pomiędzy drużyną lubelską i drużyną rybnicką. To cóż, jedziemy dalej. Za tydzień bardzo ciężkie spotkanie z drużyną, która na dzisiaj nie ma jeszcze porażki. Ale, ale my też mamy same zwycięstwa i nie będę ukrywał, że będziemy się starali tą serię, to był dzisiaj czwarty mecz i trzy z siedmiu kolejnych, przedłużyć jak najdalej.
Uh, no, we were strong today. Uh, you know, uh, job well done. Uh, it's never easy just to go out and win, put the bikes out. You have to, you have to perform, and we did it uh, again tonight, and uh, we we're pleased with that.
Motor. No tak, dobry mój wynik, dobry drużyny. E, ciężko odpowiedzieć, kto dzisiaj był naprawdę, no znaczy my byliśmy na pewno szybcy, a kto był słaby, kto mocny, e, ciężko powiedzieć. E, no ja dużo wczoraj potrenowałem, w końcu znalazłem odpowiednią jednostkę na tor lubelski, z czego się bardzo cieszę. E, oczywiście jeszcze spokojnie, bo są kolejne mecze, zobaczymy w kolejnych meczach, jak to będzie wyglądało, ale bardzo zadowolony, więc e, fajnie się czuje cała drużyna, że wygrany mecz, e, tak troszkę to nas buduje też.
No, bardzo dobrze. Tak.
Którym trójkątem? Bardzo fajnie jest wystartować w, w Ekstralidze. Jeszcze udało się zdobyć pierwszego punkta w swoim życiu. Jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że tych okazji będę miał coraz więcej i, i będę pokazywał się z jeszcze lepszej strony. Eee, no tak, start, start był nie najgorszy, jednak tam popełniłem lekki błąd i wysunąłem się zbyt daleko w tym pierwszym łuku, gdzie, gdzie chłopaki no po prostu nie darowali mi tego błędu i, i, i przejechali po prostu koło mnie.
W całokształcie jestem zdecydowanie zadowolony. Jeszcze jest parę rzeczy do, do szlifowania, do sprawdzenia, ale mimo wszystko Jest na czym rzeźbić coraz, coraz bardziej. Z każdych zawodów wracam z nowymi to informacjami, z nowymi danymi, które pomagają mi wyciągać, wyciągać wnioski. A zwłaszcza te lepsze występy dają tą jednak lepszą lekcję, bo jest pewność siebie większa. Łatwiej jest odczytać motocykl, co on potrzebuje, co chciał albo czego nie chciał, jakie błędy z ustawieniami można było popełnić. Więc e, podsumowując, jestem zadowolony, ale jeszcze praca nieskończona do końca. O specyficzności toru lubelskiego to w sumie się nawet nie wypowiadam, bo sam tego doświadczam, patrząc na to, że ostatni mecz jechałem na tym silniku co dzisiaj na przykład. A mimo to było totalnie odwrotnie pod względem wyniku, prędkości i tak jak się czułem na, dany, na tym torze. No zawsze z, wygranie ze starszym zawodnikiem, z dużo bardziej doświadczonym zawodnikiem, utytułowanym zawodnikiem, nieważne kto by to był, ile by miał lat, to cieszy, motywuje. E, wygranie trzykrotnie w ciągu jednego meczu tym bardziej. E, ostatni bieg po bardzo fajnej walce, więc e, smakuje wybornie.